Ostatnią rolkę mi trochę przycięło, więc postanowiłam wrócić do tematu granic. Jak prawidłowo wyrażać swoje granice? Zanim powiesz, poczuj, granica zaczyna się w ciele. Zanim ją nazwiesz, zatrzymaj się i sprawdź, co naprawdę czujesz. Dwa. Mów z pozycji ja, nie z pozycji ty. Zamiast obwiniać, mów o swoich odczuciach. Na przykład, zawsze mnie wykorzystujesz? Powiedz, czuję się przytłoczona, że kolejny raz prosisz mnie o to. Trzy. Nie tłumacz się z potrzeby. To nie wymaga twojego usprawiedliwienia. Masz prawo powiedzieć nie, nie teraz, nawet jeśli nie potrafisz wytłumaczyć dlaczego. Cztery. Mów łagodnie, ale stanowczo. Pięć. Reaguj wcześniej. Nie dopiero wtedy, gdy ponoszą ciebie emocje. Gdy długo ignorujesz sygnały, naprawdę możesz eksplodować złością. Kolejne. Ucz się mówić wcześniej, zanim frustracja urośnie. Kolejne i bardzo ważne, zaufaj swojemu ciału. Ciało zawsze pokaże ci, że granica została naruszona napięciem, znużeniem. Zapytaj się siebie, czego naprawdę potrzebuję, co byłoby dla mnie dobrze, bo granice to również komunikacja między tobą a twoim ciałem. Uznaj prawo innych do powiedzenia nie. Nie innych nie jest przeciwko tobie. To są ich, tych innych, innych ludzi, granice, które też mają prawo wyrażać.